Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover. A to będzie odcinek o zjeżdżaniu Q3 z lory. Nie no, to będzie odcinek rozładunek lory. Jest z nami Damian. Jeździ... Ile, Damian, już wozisz nam te auta? Ze 2 lata? 2 lata już wozi samochody i tak mu się na początku spodobały te auta, że mówił, że kupi, kupi 2 lata temu i co, Damian, kupiłeś? Kupił samochód. <laughs> Śmieje się. Właśnie jest, pytał mnie, bo mówi, że załadowali mu samochód do kontenera i zaczyna się cała zabawa, będzie sobie go śledził, będzie wiedział, kiedy przyjedzie, ponieważ dostał tracking. Po wypłynięciu samochodu oczywiście pojawia się data estymowana przypłynięcia i będzie sobie można go śledzić. Już powiedziałem Damianowi, że komuś zlecę innemu, żeby to auto przywiózł. Oczywiście się skrzywił. O Jezu, panie! Wspomniał właśnie Damian, że ta A4, zaraz wrócimy sobie do Q3, że to A4 jest na przelocie, to jest samochód kupiony przez pana Artura i to jest model B9. Taki model samochodu, dolary też są, proszę bardzo. Damianowi, Damian, z kieszeni ci dolary wypadły! Czarny, z czarnymi kołami, uszkodzony samochód przodem. Taki samochód to jest 2017 rok. Takie auta można zakupić 17, 18, 19 rok, w zależności od wersji wyposażenia, przebiegu, czy to będzie napęd quattro, czy nie, od 50 do 60 tysięcy złotych pod dom. Mam na myśli samochód w takim stanie, jak widzicie, jeden reflektor świeci, drugi nie. Będzie tutaj trzeba kupić pewne elementy z przodu. Natomiast jakby brakowało Wam kompletnego przodu z chłodnicami, z pasem przednim, to takie przody znajdziecie na Allegro między 15 a 20 tysięcy. Najdroższym elementem tego przodu to będą oczywiście reflektory. Jakby był zderzak w S-Line, to też będzie wyższa cena, ponieważ grill jest inny, zderzak jest inny. Tutaj wydaje mi się, że sama maska, zderzak, nie będzie kompletny przód z chłodnicami pewnie potrzebny. Wystarczy wymienić kilka elementów. Może się uda kupić w kolor, ponieważ to jest czarny, dość popularny. Jak nie, to się polakieruje i też będzie, nie? Samochody mają wspólny ze sobą silnik, ponieważ jest to 2.0. Tutaj mamy wersję Quattro. Proszę pamiętać, że w A4, jeżeli mamy wersję Quattro, to jest silnik 252 konie. Jeżeli mamy z napędem na przód, to jest silnik poniżej 200 koni. Audi Q3 dla pana Konrada, wersja Premium Plus, napęd na 4 koła, silnik 2.0, bardzo konkretna, fajna specyfikacja. Taki samochód oczywiście w zależności od rocznika i przebiegu. Tutaj mamy 2016 rocznik z niewielkim uszkodzeniem, lewy narożnik.
<laughs> Wystarczy wymienić lampę, błotnik. Patrzyłem tam na fartuch. Raczej nie będzie on wymagał wymiany, jedynie ingerencji blacharza, tak zwanego podprostowania, podciągnięcia. Takie samochody fajnie wyspecyfikowane z napędem na 4 koła można zakupić pod dom, oczywiście taki lub młodszy, od 47 do 67 tysięcy. Podaję oczywiście tutaj te samochody, które kupiliśmy, nie podaję Wam dokładnych cen, ale to są, w tym przypadku to jest ta bliżej tej dolnej granicy, ale nie podam dokładnie ile. W każdym razie pojedyncze elementy, jakie można zakupić do tego auta, jeden z droższych to będzie zderzak, kompletny zderzak, w zależności od tego, jaki mamy wersję wyposażenia, czy to będzie S-Line, czy nie, od 2 do nawet 4 tysięcy złotych, jeżeli będzie z kratkami, halogenami, wiązką, czujnikami parkowania i tak dalej. Reflektory to też jest jedna z droższych rzeczy, w zależności od tego, jak są bardzo rozbudowane. Taki reflektor możecie zakupić od 1,5 do nawet 4000, jak to będzie ten Matrix z doświetlaniem zakrętów. Natomiast proszę pamiętać, że jeżeli jest zbita szyba w reflektorze, mam na myśli tutaj przedni reflektor, uszkodzone szkło albo obudowa, albo powiedzmy dwa uchwyty, to taki reflektor można naprawić, choćby nawet z firmą Autogama, z którą mieliśmy odcinek, u nich można taką usługę zrobić. Naprawa reflektora, jak się orientowałem albo naprawiałem gdzieś swoje reflektory, wychodzi gdzieś w granicach między 1000 a 1500 zł, w zależności od tego, co będzie uszkodzone. Jak będzie kompletnie zdewastowany ten reflektor, to być może wyjdzie więcej, aczkolwiek szkło lub obudowa to są koszty między 400 a 500, 600 zł. Jeżeli jest uszkodzone szkło, no to usługa plus oczywiście wymiana takiego szkła lub wymiana obudowy. Jak jest szkło plus obudowa, no to to będzie ta górna, górna granica. Natomiast jeżeli to są reflektory, które kosztują 4 lub 5 tysięcy złotych za sztukę używane, to taka operacja ma sens. Tutaj mamy Lincolna Awiatora, którego zakupiłem, ponieważ te samochody mi się, że tak powiem, dość, no podobają mi się. Uważam, że to jest taki, zresztą to jest Ford Explorer pod spodem, to jest taki premium Ford Explorer. Temu konkretnemu autu też sobie poświęcimy cały osobny odcinek. Mnóstwo jest tutaj skarbów w środku. Uszkodzenie też jest dość, jeżeli można mówić o szkodzie, dość ciekawe. Głównie oberwało tutaj zawieszenie, koło zostało wyrwane. Blacharsko jest tu też parę elementów uszkodzonych, ale największa szkoda to jest to właśnie zawieszenie przednie, gdzie wyrwało tą półośkę. Jak widzicie, drzwi są elektrycznie, tutaj jest elektryczny rygiel, więc one, o proszę bardzo, one się zamykają, otwierają. No, może być tak, że te drzwi po prostu będą niedomknięte, tak jak tutaj te wszystkie cztery drzwi. Jak auto nie ma prądu, to ciężko jest je domknąć. To jest samochód Grzegorza. Grzegorz lubi stare konie, więc... Takie samochody w stanie uszkodzonym, oczywiście to już nie są te ceny, bo takie auto szło kupić do 30 tysięcy. Niestety ceny transportów, odprawy wzrosły, więc takiego Mustanga od 35 do 45 tysięcy pod dom Wersję tutaj mamy po liftingu, są to silniki 3.7 lub możecie mierzyć 5.0, ponieważ one były w finalnej wersji poliftingowej. Możecie również zakupić skrzynie manualne, skrzynie automatyczne. Ciekawa alternatywa dla tego nowszego Mustanga szóstej generacji, aczkolwiek ten prowadzi się troszkę gorzej. Co mamy jeszcze ciekawego na lorze, Piotruś? Jeep będzie, będzie Honda, będzie, jest koreańsko, jest japońsko, amerykańsko, szwedzko, niemiecko. Po prostu miks. I to nam właśnie idealnie pokazuje nawiązanie do tego filmu, w którym wspomniałem o statystykach. Widzicie, jak różne auta się kupują. Nie tylko różne marki, różne modele, różne kraje pochodzenia. No kolorystyka jest w miarę jednolita. Czarno, szaro, biało, bordowo. No Grzesiu musi się zawsze wyróżnić. Albo rudo. <laughs> Co ma wspólnego ten Mustang z Grzesiem Lipskim? Ma rude tarcze. <laughs> Następny samochód, który jest na górnym pokładzie, będzie zjeżdżał. Jest to model BMW X7, 2022 rok modelowy. Bardzo fajny, sześciocylindrowy, rzędowy silnik 3.0, turbo doładowany. Samochód mamy uszkodzony przodem. Jak widać, jest to kolor czarny. Wersja w pakiecie M. Po czym to idzie poznać? Choćby nawet po felgach, które mają tutaj takie małe znaczki M. M-pakiet ma również te elementy tutaj lakierowane w kolor nadwozia. Mamy również z tyłu fajny dyfuzor. Cena takiego samochodu pod domem to jest na osobę prywatną między 250 a 290 tysięcy. Do tego trzeba doliczyć akcyzę i naprawę. I mamy gotowy samochód w przedziale między 330 a 360 tysięcy złotych. Takie auta krajowe, oczywiście takie mówimy roczne, półtora roczne, to będzie wydatek w granicach 450-550 tysięcy, więc tutaj jest dość spora oszczędność. Maska, między innymi element wymienny oczywiście w tym samochodzie, taką maskę możecie zakupić, robiłem research mały na Allegro, między 4 a 5 tysięcy złotych. Nie patrzyłem w serwisie, ale podejrzewam, że dużo droższa być nie powinna. Kompletne przody na Allegro znajdziecie w przedziale między 40 a 45 tysięcy złotych i w takim świeżym aucie być może nawet by się udało takie elementy zakupić w kolor, założyć i nie powinien się wtedy różnić. Oczywiście takie rzeczy jak kody lakieru, macie to zapisane też na tabliczce znamionowej. Tutaj jest czarny pewnie szafir, czyli 475. Ty, wciskamy SOS, a tu chuj. Nikt nam nie chce pomóc. W samochodach ze Stanów jest jeden kluczyk, tutaj mamy trzy kluczyki. Jeden, drugi i proszę bardzo, tutaj mamy jeszcze BMW Digital Key, czyli taką kartę. BMW też również takie kluczyki ma w swojej ofercie.
Jak widzicie, jak wyszczeli klama pirotechniczna, to zazwyczaj prądy trzeba podać tutaj bezpośrednio do tyłu. Wersja oczywiście siedmioosobowa, jakieś kawałki jeszcze zderzaka tutaj zostały w środku. Oczywiście to jest samochód klienta, więc takich rzeczy nie ruszamy, nie wyciągamy. Fotele tylne są oczywiście też składane elektrycznie. Bardzo fajna wersja M-pakiet, podsufitka z Alcantary, oczywiście kamery 360, czujniki cofania. Jest to taki model BMW bardziej wypuszczony pod Amerykanów. Natomiast powiem szczerze, mi się podoba. Fajne jest to, bo już Piotrek pokaże Wam też wersję po liftingu. To jest wersja, będzie jeszcze przed, ale po liftingu fajnie zrobili, nawiązali do nowej siódemki i mam na myśli tutaj stylistykę lamp. I oczywiście moim zdaniem to dużo bardziej pasuje do takiego SUV-a, te podwójne takie lampy dzielone, niż do siódemki, która powinna być taka bardziej statyczna, zacna. Zresztą napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej siódemce. Nowe BMW Serii 7, czy to był eksperyment w skali światowej stylistyczny, czy jednak...
A ty co sądzisz o nowej siódemce?
Że bardziej mi się ten widlak podoba. <laughs> Jaka jest różnica między tym wózkiem a nową siódemką? Nowa siódemka z salonu nie będzie miała odrapanego lakieru. Tyle. To jest samochód, który mamy pokazany na rolce. Rolkę gdzieś tu damy odnośnik. Było o nim również szerzej film. Dokładnie o modelu Volvo S60 T6 R-Design AWE Polestar, niech będzie Wam Polestar Engineer, 320 koni, dwulitrowy silnik, napęd na 4 koła, też biały, piękny kolor. Zobaczmy, jak jest wyposażone w środku. Natomiast już Wam powiem, na rolce mówiliśmy o cenach samochodów pomiędzy, bodajże tam było 55 a 65-70 tysięcy. Natomiast w zależności od rocznika, no tutaj też, jeżeli będziecie chcieli kupić młodsze auto, te koszty też teraz wzrosły, więc trzeba dodać te 2, 3, 4 tysiące, więc takie auto od 60 do 80 tysięcy. Tutaj mamy auto z górnej granicy, ponieważ ono jest bardzo mało uszkodzone, jest w super wersji, jest T6, jest R-Design. Ja też wspomniałem o autach, które mogą być w wersji T5 z napędem na jedną oś, w innym wyposażeniu. Takie auto będzie tańsze, no jeżeli chcecie mieć w cudzysłowie wypasa, no to wiadomo, że trzeba będzie tych dolarów czy też złotówek dać trochę więcej. Wziąłem, bo nie chciałem, żeby się zamknął, bo BMW tak mają, że czasem się zamykają. Teoretycznie auto z dostępem komfortowym powinno się nie zamykać, natomiast są takie przypadki, że ten system zgłupieje i auto się zamknie z jednym czy z dwoma kluczykami, a to nawet Wam potwierdzi Grzegorz, ponieważ jego X4 się też zamknęło z kluczykiem w środku. Potwierdzi Wam w którymś z następnych filmów. A jak nie, to pytajcie go w komentarzach, czy taka prawda była. Piszcie na Facebooku, na Instagramie, gdzie chcecie. Nowa rzecz, o której Wam wcześniej nie mówiłem, to będę Wam dodawał przy rozładunkach lory datę zakupu samochodu. I powiem Wam tak, większość tych aut została zakupionych w styczniu i to między 20 a 30 stycznia. Mamy 14 kwietnia, kiedy rozładowujemy tą lorę, więc te samochody przyjechały tutaj szybciej niż 3 miesiące. Zakupione te nie, nawet 30 30 stycznia, no to mamy 2,5 miesiąca i to jest bardzo dobry termin dostawy. Jak widzicie, tych przesunięć w Stanach nie ma, chociaż to też się może zdarzyć, tak jak wspomniałem na jednym z filmów, że ktoś może zapomnieć o waszym aucie, brzydko mówiąc, i to nie będziemy my, tylko po prostu samochód do konsolidacji, powiedzmy, nie wiem, nie będzie kształtem, uszkodzeniami pasował i będzie trochę dłużej trwała jakby zabukowanie czy zapakowanie go do kontenera. Natomiast my cały czas staramy się pracować z najlepszymi firmami. Jeżeli ktoś nie nadąża za nami lub są jakieś problemy, to szukamy nowych rozwiązań, szukamy nowych współpracowników. Ale to nie jest tak, że zmieniamy to ciągle, bo najpierw rozmawiamy też z tymi firmami, próbujemy z nimi się dotrzeć, powiedzieć, żeby to robić tak, w ten sposób, bo nam nie zależy na tym, żeby te auta gdzieś były w kontenerze uszkadzane, czy jakieś drobne, drobne kradzieże były, no bo to też się zdarza, tak? Aczkolwiek my staramy się, żeby taki proceder wyeliminować, ponieważ no to jest, umówmy się, jakaś tam patologia. Ceny części do takiego Volvo maska między 1600 a 2000 zł. Kompletne zderzaki nie są niestety tanie, w takiej wersji jak R-Design potrafią kosztować nawet kilka tysięcy złotych. Mam na myśli tutaj części używane. Co tam robicie, pany?
Silnik zakładamy.
A, silnik zakładam, rozrząd wymieniałem. BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę. Typowo amerykański Jeep Grand Cherokee 2016 rok dla pana Macieja. Na rynku jest sporo części zamiennych, tak już wracając do naprawy tego samochodu. Przepatrzyłem też Allegro, jest mnóstwo części używanych, jak również nowych zamienników. Ten samochód, takie auto bądź podobne możecie zakupić już od 55 tysięcy. Ceny tych Jeepów sięgają nawet ponad 100 tysięcy i to nie zależy od tego, że to rocznik, tylko bardziej od tego, co mamy pod maską oraz od uszkodzeń i wersji wyposażenia, ponieważ pod maską możemy mieć tutaj jeszcze 5.7, możemy mieć 6.4 wolnosący, czyli wersję SRT, ale możemy mieć też Jeepa najmocniejszego Trackhawka z silnikiem 6.2 z Hellcata. Pod maską jedne z droższych elementów to będą tutaj w zakupie reflektory. 3.6, mieliśmy taki samochód, on bardzo dobrze współpracuje z LPG, zrobiliśmy nim kilkadziesiąt tysięcy i cały czas pan Janusz pod swoim butem go trzymał, ciągnął jeden, nawet i dwa samochody, nie było z nim problemu, więc to jest również bardzo dobry koń pociągowy. Wiadomo, że 5.7 pewnie będzie lepszy i różnica jest taka, że jadąc przy wyższych prędkościach, to w silniku 3.6, bo on ma 8-biegową skrzynię, zazwyczaj rzadko będzie korzystał z tego 8 biegu przy wyższych prędkościach autostradowych, nie wiem, powiedzmy powyżej z tych 140, 150, 160, bo tym autem da się fajnie jechać w przyjemnych warunkach, komfortowych, cicho, zawieszenie jest również bardzo Wygodne, da się jechać takimi prędkościami bez problemu autostradą i wtedy taki 3.6 będzie miał po prostu siódmy bieg. No ósemkę będzie tak wrzucał od czasu do czasu, a jednak 5.7 będzie darł na tym ósmym biegu. I to jest ta główna różnica. Jak będziecie użytkować samochód w większości w cyklu miejskim, to 3.6 w zupełności będzie wystarczający. Natomiast jak jeździcie na dłuższe trasy, ciągniecie przyczepę też w dłuższe trasy, to może faktycznie warto będzie pomyśleć o tym klasycznym 5.7 V8, który również da się dobrze zagazować.
Ty, Adam, patrz, Jeep nas podgląda.
No, puszcza na moczko. Honda! 2019 rok. Samochód w przeliczeniu pod domem. Taki egzemplarz z niewielkimi uszkodzeniami od 54 do 64 tysięcy. Ktoś może powiedzieć, no teraz to już dużo jak za Hondę. No ale taki Civic w salonie w tym momencie to jest coś pewnie koło 150 tysięcy. Do tego trzeba będzie dodać niską akcyzę, ponieważ mamy tutaj silnik 1.5, no i oczywiście naprawę. Co ciekawe, ten samochód jest w manualu. Większość aut ze Stanów jest w automacie, a ten akurat jest w manualu. Zaraz sobie zobaczymy do środka, jak wygląda. Fajny szary kolor. Honda ma te specyficzne swoje takie linie. To wszystko jest takie, tak jakby jakiś Japończyk, samuraj to tym, kataną tak ciął, nie? I tak powstała Honda. Trochę tak jest, nie? Ma takie kształty. Chętnie bym nowego Civica Type R nabył z tą szperą, z tą fajną... Właśnie to jest coś pięknego, że w Hondach są te skrzynie biegów o takim krótkim skoku. Jakby Honda to jest według mnie jakby taki wyznacznik w motoryzacji pod kątem tej precyzyjności wbijania biegów. Mam na myśli tych skrzyń manualnych, że to jest taka, to sprzęgło, ta skrzynia, to wszystko naprawdę bardzo przyjemnie tak mechanicznie działa i to jest to, z czego jakby ja kojarzę te samochody. A wy napiszcie w komentarzu, czy wy też z tego kojarzycie Hondy i czy w ogóle jesteście hondziarzami. Zobaczcie, jaki lewarek, nie? Widzicie, jak łatwo jest też wymienić w Hondzie taki lewarek? O, jest odkręcany akurat, nie? Dużo trzeba kręcić, dużo trzeba kręcić. Ktoś wymienił na taki długi, bo te Hondy mają takie krótkie lewarki, o. Akcesoryjny, bo jak powiem customowy, to mnie w komentarzach powiedziecie, że to jest coś customowe. To jest lewarek akcesoryjny. Hyundai Genesis, jest to model Genesis, teraz Genesis jest osobną marką z innym znaczkiem, z innymi emblematami. To jest samochód, który jak wyszedł, to powiem szczerze, że mnie osobiście też się bardzo podobał i sam chciałem takie auto kupić, jak on miał rok, 2 lata, ponieważ kiedyś miałem Hyundai'a Coupe z 2-litrowym silnikiem, on miał napęd na przód, też miał bardzo fajną, krótką skrzynię i to był samochód, który bardzo mile Wspominam, silnikiem 2.0, on miał, o ile pamiętam, około 143 koni. Silnik ze zmiennymi fazami rozrządu. To auto miało naprawdę fajną sportową sylwetkę, bardzo dobrze się prowadził, spalanie też bardzo przyzwoite, 10 litrów, stąd też dygresja do tego auta, ponieważ ten samochód ma jeszcze więcej sportowego DNA, o ile można powiedzieć, że Hyundai Coupe takowe miał, to ten je ma, a świadczy o tym, że tutaj mamy napęd na tył. Te samochody można było kupić ze skrzynią automatyczną bądź manualną. Manualna wydaje się tutaj lepszym wyborem. Mamy tutaj silnik 2.0 turbo, ale występowały te auta też sześciocylindrowym silnikiem 3.8, który miał ponad 300 koni i to już jest naprawdę szybki samochód. Ten samochód był również dostępny w Polsce, jednak nie cieszył się jakąś super dużą popularnością. Takie auta naprawdę można kupić w Stanach. Jest to koszt zaledwie między 3,5 a 4, 5 tysięcy dolarów, czyli taki samochód wychodzi pod dom pomiędzy 35 a 45 tysięcy złotych. Do tego oczywiście akcyza i naprawa. No, z częściami pewnie trzeba będzie troszkę się nagłowić, bo nie będzie pewnie tyle co do Jeepa, ale też nie powinno być większego problemu, żeby to znaleźć. Czasami też w samochodach dość często znajdują się części. Tutaj mamy przykład reflektor. No, czego mu brakuje? Uchwytu mu brakuje, no niestety. Niestety, niestety, być może zdarzają się też zestawy naprawcze do reflektorów. Tu mamy jeden, tu brakujący drugi. Od spodu tutaj są jakieś takie zatrzaski. Ale tak to szkło całe. Wkładamy tam, gdzie był, czyli szkłem do dołu na fotel. Jest tu też zderzak i proszę bardzo, tuningowy element z amerykańskiego Tesco. Miś na kierownicę. Coś pięknego. Ty no, ale popatrz się na bryloczek. Popatrzcie się, proszę bardzo. Już wiem skąd takie zamiłowanie. Pokaż bryloczek. Jakaś pani musiała tym jeździć. Dziesięcioletni samochód, sylwetka wiele się nie zestarzała. Tutaj mamy przykład klasycznie uszkodzonego samochodu w przód. Silnik jest dość mocno cofnięty w stronę kabiny, więc on tutaj nie ucierpiał, osprzęt nie. Cała energia uszkodzenia skumulowała się tutaj z lewej strony. Z lewej strony jest uszkodzony błotnik, jest uszkodzony tutaj też ten fartuch boczny. Natomiast no, pas przedni wydaje się, że przetrwał. O, jakby ktoś szukał uchwytów od reflektorów, to tu są dwa. <laughs> Jak widzicie. O, jest brakujący uchwyt, więc jest szansa uratowania tamtego, proszę bardzo, jest szansa uratowania takiego reflektora. Wystarczyłoby pewnie pospawać tutaj ten plastik. Olej jest, tak jak wspomniał Damian, więc tylko ubrać samochód w części, tutaj wymienić ten element lub lub po prostu jakoś go podklepać. Spasować te wszystkie elementy. Maska, widzicie, uszkodzona tutaj w tym miejscu, aczkolwiek ja bym się tutaj pokwapił pewnie o naprawę tej maski. Zobaczmy ten róg tutaj, ten róg tutaj też delikatnie oczywiście został wygięty, ale nie ma tu jakichś poszarpanych elementów. No wiadomo, maska będzie wymagała z błotnikiem przelakierowania, do tego zderzak, błotnik. No, jak szacujecie, ile naprawa takiego samochodu? Piszcie w komentarzach, wyceniajcie te naprawy. Sam jestem ciekawy, bo nie kompletowaliśmy jeszcze takiego samochodu, a fajny samochód i być może takie auto zakupimy, żeby zrobić z niego jakiś fajny projekt. Może 3.8 turbo albo 2.0 turbo, ile by tu koni z tego wytrzepał. Ze 350 by zrobił pewnie. O, już jest klient na Awiatora. To już jest koniec tego odcinka. Lora została rozładowana. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Pamiętaj o napisaniu komentarzu, który najbardziej samochód Ci się podobał. Wiem, że to jest Awiator i dlaczego. Pamiętaj o łapce w górze, koniecznie subskrypcji z dzwoneczkiem i już teraz zapraszam Was na największe wydarzenie motoryzacyjne w Rzeszowie, które odbędzie się w sierpniu. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie filmu. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia na następnych rozładunkach i na następnych super materiałach. Trzymajcie się, cześć!